Witam serdecznie i zapraszam do krótkiego powtórzenia wiadomości na temat pierwszych trzech dni stworzenia w Piśmie Świętym. Przypominam, że na przestrzeni dłuższego czasu omawiałem pierwszy, drugi i trzeci dzień stworzenia. I teraz, zanim przejdziemy do następnych, chciałbym z Wami tak troszkę na luzie przypomnieć sobie niektóre rzeczy. Dokładnie analizowaliśmy tekst hebrajski, więc teraz go tylko wysłuchamy. Będzie to czytane przez lektora. Potem wysłuchamy, to znaczy zrobimy test sprawdzający naszą pamięć dotyczącą pierwszych dni stworzenia. Będzie to test raczej prosty i sprawdzający takie nasze podstawowe zrozumienie po polsku, bez wgryzania się w tekst oryginalny. I na końcu posłuchamy podcastu w języku angielskim, takiego z przymrużeniem oka, wygenerowanego przez AI. Podobnie zresztą jak to ma miejsce w przypadku tego testu. A więc zapraszam.
בראשית. בראשית, פרק א'. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים,
יהי אור.
ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. ויאמר אלוהים,
יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים.
ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל לרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמים, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שני. ויאמר אלוהים,
ייקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה.
ויהי כן. ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים,
תדשא הארץ, דשא עשב, מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ.
ויהי כן. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי, אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוהים כי טוב.
ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שלישי.
Co Bóg stworzył na początku? Niebo i ziemię. Jaki był początkowy stan ziemi? Bezkresna pustka i ciemność. Gramy dalej. Co unosiło się nad wodami na początku? Duch Boży, czyli raczej kto się unosił. Jakie były pierwsze słowa Boga? Wajechi or, prawda? Niech będzie światło. Na razie dobrze nam idzie. Jak Bóg nazwał światło? Dniem. Jak Bóg nazwał ciemność? Choszech, czyli ciemność, ale oczywiście Laila, nocą, noc. Ile dni minęło po stworzeniu światła i ciemności? Ile dni minęło po stworzeniu? Nie rozumiem pytania, muszę się zastanowić. Kiedy? 3 dni, 4 dni, 1 dzień? Może chyba chodzi o to, że kiedy to się stało. Tak, chodzi o to, że pierwszego dnia. Co Bóg stworzył drugiego dnia? Okej, firmament, firmament, nieboskłon. Co firmament oddzielił? Wody pod firmamentem od wód nad firmamentem. Rakija po hebrajsku, tak? Rakija. Jak Bóg nazwał firmament? Niebiosa, czyli Szamajm. Ile dni minęło po stworzeniu firmamentu? No to będzie chodzi o to, że to był drugi dzień. Trochę to niefortunnie AI formułuje te pytania. Co Bóg nakazał wodom trzeciego dnia? Aby zebrały się w jedno miejsce. Co ukazało się po zebraniu się wód? No oczywiście suchy ląd. Jak Bóg nazwał suchy ląd? Ziemia. Jak Bóg nazwał zbiorowisko wód? No i właśnie rzeki, morza, oceany czy jeziora. Pamiętacie? Oczywiście morza. Co Bóg nakazał ziemi wydać trzeciego dnia? Trawę, zioła i drzewa owocowe. Jaką cechę miały mieć rośliny stworzone trzeciego dnia? Rodzić nasiona i owoce według swego rodzaju. Jak Bóg ocenił stworzenie suchego lądu i mórz? Było to dobre. Chociaż tam było też odpowiedź, było piękne. Jak wiemy, w Septuagincie jest kalos, a w hebrajskim jest tow, które oznacza jedno i drugie, tak? Więc współczesne tłumaczenia podają polskie na przykład, że dobre było to dobre i piękne. No ale oczywiście od AI za dużo nie wymagajmy. Od tego przynajmniej etapu, bo według profesora Dragana to niedługo się może zmienić i AI może nas jeszcze bardzo zaskoczyć, chociaż już teraz, prawda, zaskakuje. Jak Bóg ocenił stworzenie roślinności? Było to dobre.
Ile dni minęło po stworzeniu roślinności? Chodzi o to, którego dnia stworzył, tak? No trzeci dzień. Zdaliśmy test na 100%. Biją nam brawo, super. Przechodzimy do punktu trzeciego, czyli teraz będziemy słuchać.
All right, so today we're tackling something monumental. We're going straight to the source, the OG origin story, Genesis chapter 1, verses 1 through 13.
Oh, wow, starting with a bang. Or let there be light.
Exactly. It begins with, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Pretty straightforward, right? But then it describes the earth as formless and void, with darkness over the deep and the Spirit of God hovering over the waters.
So basically, a cosmic mess before a divine intervention, like my apartment before I decide to clean it up, except, slightly higher stakes.
Totally. Then comes the big moment. God says, "Let there be light." And boom, light. No complicated machinery, no intricate plans. Just light, please, and it's there. He explicitly separates the light from the darkness, calling the light day and the darkness night.
I wish my morning coffee worked like that. Let there be caffeine. Poof, done. Anyway, God sees the light, that it was good, which is a nice affirmation, and then he establishes the division between light and darkness.
Very efficient. And that's day one, folks. Evening and morning done. No overtime.
No complaints from the labor union either, although I'd argue separating light from darkness is a pretty fundamental first step. You can't really build anything in the dark.
True. Moving on to day two. God says, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it separate water from water." So, a big divider.
A cosmic room divider to keep the celestial waters separate from the earthly ones. It's like God's building a two-story aquatic apartment complex.
Yeah, and he calls this firmament heaven. So he's basically building the sky, separates the waters above from the waters below. And that's the end of day two.
So, day one, light. Day two, a big airy ceiling. The celestial interior design is really coming along.
Indeed. Now, day three is where things get really busy. God says, "Let the waters under the heavens be gathered into one place and let the dry land appear." So drains the cosmic bathtub.
Finally, some solid ground.
I bet the Spirit of God was getting tired of hovering over all that water. Probably wanted a nice firm place to land.
He calls the dry land earth and the gathered waters seas. And again, he saw that it was good. Self-affirmation is key, even when you're creating the universe.
You gotta celebrate the small victories. Like, I made continents and oceans. Good job, me.
But he's not done with day three. Immediately following the creation of the land and sea, he commands, "Let the earth sprout vegetation, seed-bearing plants, and fruit trees bearing fruit, each according to its kind." This is crucial. It all produces according to its kind.
Whoa, hold on. So, no break? He just created land and water and immediately pivoted to landscaping. That's intense project management. No time for a coffee break, apparently.
Nope, straight into the botanicals. Grass, herbs, fruit trees, all bearing seed, all according to their kind. And the earth just poof, sprouts them. No waiting for germination or anything.
And he saw that it was good. I mean, after all that work, it better be good. Imagine creating the entire botanical kingdom and thinking, nah, could be better.
Right. So by the end of day three, we've got light, sky, land, seas, and a full garden, complete with self-replicating flora. Quite the productive start, wouldn't you say?
Definitely puts my weekend to-do list to shame. And it all comes from Genesis chapter 1.
That's right. The first 3 days of creation, as told in the book of Genesis.
I na tym dzisiaj skończymy. Tak krótko. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Wysłuchaliśmy tekstu hebrajskiego. Wysłuchaliśmy podcastu w języku angielskim, a więc jeśli ktoś lubi uczyć się języków, to było tutaj co robić. No i jeszcze mogliśmy sobie przypomnieć, spróbować odpowiedzieć na proste pytania w języku polskim. Myślę, że były proste, biorąc pod uwagę, co my tutaj robimy, jak głęboko analizujemy tekst oryginalny Pisma Świętego, no to myślę, że ten test w języku polskim to była naprawdę łatwa rzecz. Dziękuję bardzo.